Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Jesteśmy na Jasnych Błoniach w Szczecinie. Za kamerą stoją dwa food trucki. Wczoraj Radio Szczecin poinformowało, że Straż Miejska wlepiła tym ludziom mandaty. Tym ludziom, którzy tutaj stoją od ponad roku, którzy swobodnie prowadzą swoją działalność gospodarczą, zgodnie z prawem, nie, narusz- nie szpecą tego, tego miejsca. Ludzie bardzo chętnie kupują te hamburgery, no ale jednak strażnicy miejscy stwierdzili, że jakieś przepisy oni naruszają. Być może związane jest to z tym, że w budżecie na dwa tysiące siedemnasty rok wpływy z grzywien i kar Straży Miejskiej mają osiągnąć milion złotych. Wyobraźcie sobie to Państwo? Ktoś zaplanował, że Straż Miejska musi ukarać Szczecinian na milion złotych. Jako że już niedługo w Szczecinie kolejny raz odbędzie się zjazd food trucków, bardzo popularne wydarzenie w naszym mieście, warto stanąć w obronie tych przedsiębiorców. O, o stosunek do, do, tego, do tej akcji Straży Miejskiej zapytałem radną miasta Szczecin, panią Małgorzatę Jacynę-Witt, wiceprezesa Stowarzyszenia Koliber Marka Zakrzewskiego oraz właściciela jednego z food trucków. Zapraszam Państwa do oglądania. Te food trucki, które tutaj widzimy za nami, funkcjonują tutaj już od ponad roku, stoją tutaj od ponad roku. Dlaczego dopiero teraz Straż Miejska przyczepiła się i wlepiła tym ludziom mandaty?
No, myślę, że Straż Miejska, która generalnie powinna zniknąć z ulic naszego miasta, dopiero teraz zorientowała się, że w zasadzie nie ma przepisu, który by pozwolił tym food truckom stać na ulicy. Oczywiście nie ma też przepisu, który by zabraniał food truckom stać na ulicy i sprzedawać burgery, gdzie food trucki wiemy dobrze, to jest po pierwsze działalność gospodarcza, czyli ludzie zarabiają pieniądze, pracują, a po drugie to jest pewnego rodzaju koloryt miejski, który jest taką atrakcją w mieście, szczerze mówiąc, nie mówiąc o tym, że stanowi pewne uzupełnienie oferty gastronomicznej w centrum miasta, która no, w centrum miasta jest dosyć kiepska.
Tych food trucków w tej chwili jest około dwudziestu w Szczecinie. Czy, mam, czy Straż Miejska będzie się teraz czepiać wszystkich tych ludzi, którzy prowadzą taką działalność, bo oni normalnie płacą podatki w Szczecinie, normalnie sanepid ich sprawdza, prowadzą legalną działalność. Dlaczego akurat właśnie teraz ktoś się do nich przyczepił? Czy może jest to związane z tym, że na dwa tysiące siedemnasty rok na, w budżecie zaplanowany jest ponad milion złotych wpływów z kar od Straży Miejskiej?
No może tak, może Straż Miejska potrzebuje na gwałt pieniędzy, żeby pokazać, że wywiązuje się ze swoich obowiązków służbowych. Natomiast chyba nie na tym to polega, bo i tak na Straż Miejską przeznaczamy ogromne pieniądze z budżetu miasta i nie tutaj szukajmy dochodów z tego tytułu. Po prostu Straż Miejska w ogóle generalnie wiemy dobrze, że jest bardzo kiepsko oceniana w naszym mieście i dręczenie przedsiębiorców na ulicach jest ostatnią rzeczą, którą powinni się zajmować.
A czy według Pani te food trucki tutaj stoją legalnie?
Z tego, co Zdążyłam się zorientować, to one stoją legalnie, aczkolwiek wiemy dobrze, że liczba różnego rodzaju dokumentów, które, których potrzebują przedsiębiorcy, niestety może utrudniać im życie. To znaczy dowolność podejmowania decyzji przez urzędników w mieście, ale nie tylko, w ogóle w Polsce, jest porażająca i jeżeli urzędnik się uprze, a urzędnik do tego wszystkiego ma za sobą cały aparat represji pod tytułem sądy, prokuratury i tak dalej, to może procedować to w sądzie, bo proszę pamiętać, że płaci za to obywatel, czyli między innymi z podatków jest to opłacane tych ludzi, którzy prowadzą działalność gospodarczą. Oni muszą to finansować, ewentualnie całe postępowanie sądowe z własnych pieniędzy.
A co Rada Miasta mogłaby zrobić, żeby no, tych ludzi się już nie czepiano?
Ja na pewno wystąpię w najbliższym czasie z interpelacją i z bardzo jasnym pytaniem, na jakiej podstawie w ogóle Straż Miejska dręczy food trucki w Szczecinie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Jak skomentujesz to, że Straż Miejska nagle po roku przychodzi i wlepia mandaty ludziom, którzy prowadzą sobie spokojnie działalność gospodarczą, nikomu nie wadząc?
No, Straż Miejska jest tego typu organem, nie tylko w Szczecinie, ale także w innych miastach, która po prostu przyczepia się do ludzi, którzy starają się zarobić na życie, którzy handlują. Mieliśmy przypadki w Warszawie, gdzie człowiek handlował truskawkami, czy człowieka, który handlował balonami i po prostu nie dość, że go wyrzucano z jakiegoś placu, to jeszcze niszczono mu jego własność, jego mienie, które sprzedawał. No, Straż Miejska jest takim wrzodem na, na takim przestrzeni handlu, szczególnie w miastach. I wydaje mi się, że to po prostu jest poszukiwanie pieniędzy. To jest poszukiwanie pieniędzy, żeby wlepać właśnie te mandaty. Wyczuli, że nie ma w prawie zapisu do tego, żeby te food trucki tutaj stały. No i teraz starają się do tego przyczepić. No jest to taka organizacja, która po prostu szuka luk, szuka luk i, i, i stara się utrudniać ludziom po prostu handel i, i, i życie w mieście.
Myślisz, że te food trucki tutaj komukolwiek przeszkadzają, czy, stanow- czy oszpecają jakkolwiek to miejsce?
Nie, no oczywiście można zobaczyć, jak te food trucki wyglądają. Ten ma nawet piękny widok z tyłu e, przedstawiający miasto i pomnik czynu Polaków. One nie szpecą miasta. No to samo można powiedzieć, że gdyby tutaj jest jakaś lodziarnia i ma swoją witrynę, no to że ona szpeci to miejsce. Nie, nie szpeci. No każdy, każdy przyczółek handlowy musi mieć jakiś element rozpoznawalny, jako, musi być jakoś oklejony jakąś reklamą i oczywiście nie szpecą te food trucki. Szczególnie, że one są mobilne. Jeżeli są jakieś imprezy, jakieś spotkania większe tutaj na Jasnych Błoniach, one mogą odjechać, to jest wszystko do dogadania z właścicielami, więc jak najbardziej one nie szpecą, a wręcz przeciwnie, zachęcają, bo powiedzmy sobie szczerze, dookoła tutaj nie ma jakichś miejsc, gdzie można było sobie zjeść dobrze, krótko mówiąc, jakiegoś sytego posiłka, jakiegoś sytego posiłku. Więc one tutaj nie szpecą, a w dodatku nawet i uprzyjemniają wizyty właśnie w tych Jasnych Błoniach, szczególnie że stoją skrajnie, a nie w centrum.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Co się stało, że po roku funkcjonowania food trucka na Jasnych Błoniach nagle Straż Miejska przyszła i wlepiła panu mandat?
Sami się nad tym zastanawiamy, co, co kieruje Strażą Miejską. W zeszłym roku, we wrześniu, była podobna interwencja. Wtedy skończyło się na pouczeniu, wnieśliśmy wnioski do Z D I T M u o zajęcie pasa drogowego. Te wnioski zostały umorzone ze względu na to, że nie łamiemy żadnych przepisów. Straż Miejska wtedy odstąpiła od czynności karania nas. No w tym roku nie wiem, czy to jest związek z majówką, która się zbliża zaraz. No, znowu wznowiła postępowania, nie wiem, wykonawcze, nie wiem, karne, szukają, nie wiem, pieniędzy do budżetu, bo, bo, bo ciężko to zrozumieć, że, że tylko dwa futraki, czy tam trzy futraki na Jasnych Błoniach są mm, e, odwiedzane przez Straż Miejską.
Jest pan szczecińskim przedsiębiorcą, który codziennie odprowadza do naszego, do budżetu naszego miasta jakieś określone pieniądze. Co to są za opłaty?
No jest, są to podatki, prawda? Jak każdy przedsiębiorca legalnie działający, płacę podatki, zusy, e, wpłacam e, opłatę za, za samochody, za, za parkingi, e, opłatę targową. E, no, wszystko, co się wiąże z prowadzeniem działalności, są uiszczane. Zatrudniam ludzi, e, z, więc e, tak samo płacę za ludzi podatki, daję, daję miejsca pracy. No w tym momencie jest to trochę u, utrudnione, bo Straż Miejska, musiałem dwóch chłopaków e, zwolnić teraz, bo niedawno ich zatrudniłem. Po, po interwencji Straży Miejskiej, no do, do wyjaśnienia sprawy niestety muszę e, chyba ich zwolnić, bo, bo nie widzę sensu, żeby utrzymywać dwóch pracowników i futraka, który w tym momencie praktycznie no, nie może zarabiać.
Czyli można śmiało stwierdzić, że Straż Miejska, która jest opłacana z naszych lokalnych podatków, likwiduje miejsca pracy dla, Szczecin, Szczec-, dla, no, dla Szczecinian.
No można tak to ująć.
A jakie zmiany pan jako właściciel takiego food trucka chciałby widzieć tutaj w Szczecinie, żeby móc normalnie, nie, bez żadnego skrępowania prowadzić swoją działalność gospodarczą?
No myślę, że uchwały, które są sprzed dwudziestu paru lat, gdzie handel odbywał się trochę na innych zasadach, no powinny być y, zmienione. Myślę, że na fali popytu i rosnącej, popular- rosnącej popularności food trucków, no miasto chociażby powinno wyznaczyć nam miejsca, gdzie moglibyśmy swoją działalność prowadzić, tym bardziej, że no wszędzie w Polsce, w całym Europie food trucki istnieją, działają, ludzie coraz bardziej się przekonują do street foodu, do, do jedzenia na ulicy, tym bardziej, że wyciągamy tych ludzi sprzed telewizorów, którzy przed seriali, którzy siedzą i patrzą bezmyślnie w telewizję, żeby wyszli zjeść coś dobrego na, na powietrzu, prawda? Stoimy na Jasnych Błoniach nie dlatego, że tam jest fajny punkt widokowy, ale dlatego, że ludzie, którzy tam przychodzą, z chęcią sobie biorą nasze burgery. W moim przypadku siadają sobie na ławeczce przy ładnej pogodzie, robią sobie pikniki, przychodzą z kocem, z rodziną, jedzą burgery, później idą na lody, popijają kawą. Te błonia zaczynają żyć całkiem innym życiem niż tylko pustym spacerem, tak?
Czy ktokolwiek z mieszkańców się skarżył, że te food trucki jakkolwiek wpływają właśnie na ocenę tych wizerunków jasnych, jasnych błoni na przykład? Wizerunku?
Nie, my nie dostaliśmy żadnych takich informacji. Zawsze spotykamy się tylko z pozytywną e, reakcją. Cieszą się ludzie, że w końcu coś jest na tych błoniach, że coś się dzieje. E, Wręcz po, po tym, jak na, na zimę zamknęliśmy swoją działalność po sezonie, mieliśmy dużo, dużo informacji, dużo telefonów, maili, kiedy w końcu wrócimy z powrotem na błonia, bo, bo brakuje tego jedzenia na, na tych błoniach, prawda? A okoliczne restauracje, no nie, to, to nie jest ten sam produkt. No tutaj my dajemy możliwość cieszenia się tej świetnej pogody z widokami jasnych błoni, platanów, krokusów. Przy okazji móc jedząc coś, coś, coś smacznego, prawda?
Mhm. Dobra, dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo.
Kończąc ten krótki filmik, chciałbym zasugerować e, Radzie Miasta, aby może zamiast likwidować food trucki, zlikwidowała Straż Miejską. Pozdrawiam Państwa.